Siostro, dziś rozwalę temu złodziejowi głowę. Przez te dwie siostry nawet ptak nie może latać w tym domu. O mój Boże, te dwie są sprytniejsze od złodziei. Spójrz tylko, jak chytrze do niej podchodzą. Ten biedny złodziej będzie dziś zdruzgotany. Jeśli usłyszysz jakiś dźwięk, uderz go. Uderz Pinkiego, uderz go szybko. Nie pozwól mu dziś odejść. Varsha Didi, uderz go bombą. To będzie miało ogromny wpływ. O mój Boże, nie mogę nawet krzyczeć. To mój najlepszy strzał. O mój Boże, położyłam parasol nie tam, gdzie trzeba. Hej, kto jest przy drzewie? Wynoś się. Inaczej oboje nas dzisiaj złapią. Och mamo, proszę ratuj mnie. Zostałam dziś ciepło przyjęta. Nigdy więcej nie ukradnę. A tak przy okazji obie dobrze się spisałyście. No dalej, Didi. Daliśmy dziś temu złodziejowi niezłą zabawę. Pinky, świetnie się spisałaś. No dalej oboje, przestańcie. Wygląda na to, że oboje nas złapali. Uciekajmy po cichu. Nie ma potrzeby uciekać. Już was złapano. Gdzie byliście o tej porze? Byliśmy. Właściwie oboje spacerowaliśmy po ogrodzie w księżycową noc. Dlaczego, Pinky? Mam rację? Tak, tak. Absolutnie mam rację. Pinky pewnego dnia opracuje plan, który pozbawi ich całej arogancji. Kontrolowanie ich to dla mnie bułka z masłem, Didi.